Osiem rzeczy, które sprawią, że Twój tydzień będzie produktywny. Dzień dobry wszystkim, witam Was w kolejnym filmie. Dzisiaj przychodzę do Was z tematem, który mam nadzieję pomoże Wam w lepszym przygotowaniu się do nadchodzącego tygodnia, tak aby był on zarówno produktywny, jak i spokojny. No, kto tego nie chce? Właściwe przygotowanie może diametralnie zmienić dynamikę nadchodzących dni. Dzięki dobrze przemyślanemu i przygotowanemu planowi w poniedziałek nie poczujecie się przytłoczeni, zamiast tego będziecie gotowi do działania. I żeby Wam to jeszcze dodatkowo ułatwić, przygotowałam dla Was karty pracy, taki mini planer powiedzmy, w którym możecie sobie wszystko zanotować. Są to takie arkusze do wydrukowania, więc można to zrobić wszystko wygodnie, oczywiście jak wolicie. Jeżeli macie jakieś tablety z funkcją pisania i tak dalej, też można to fajnie wykorzystać. Także link do pobrania znajdziecie w opisie. A teraz przejdźmy do rzeczy. Podsumuj miniony tydzień. Ok, więc zaczynamy od podsumowania minionego tygodnia. Dlaczego to jest w ogóle ważne? W codziennym życiu, na tłoku różnych obowiązków, rzadko kiedy mamy chwilę na to, żeby się zatrzymać i zastanowić, co się wydarzyło. Jak wyglądał nasz tydzień, czego doświadczyliśmy, dobrego, mniej dobrego, nie wiem, stresującego. Jednak to jest klucz do zrozumienia naszych przyzwyczajeń, nawyków, sposobu, w jaki działamy, postępujemy oraz refleksji nad tym, co udało się zrealizować, osiągnąć, a co mogło pójść lepiej. Dlatego właśnie warto przeanalizować mijający tydzień, żeby wyciągnąć z niego wnioski na przyszłość. I oto kilka pytań, które mogą pomóc w tej refleksji. Co było dla mnie najważniejszym osiągnięciem w minionym tygodniu? I tutaj warto zastanowić się nad tym, co udało się zrealizować. Może to było na przykład zakończenie jakiegoś projektu w pracy, spędzenie jakościowego czasu z rodziną, czy na przykład osiągnięcie jakiegoś osobistego celu. Świadomość swoich osiągnięć wzmacnia pewność siebie i motywuje do dalszego działania. Co sprawiło mi najwięcej trudności? Czy było coś, co mogłam zrobić inaczej? Analizowanie trudności pozwala na zidentyfikowanie obszarów, w których możemy coś poprawić, rozwinąć się. W tym miejscu warto zastanowić się na przykład nad tym, w jaki sposób możemy zareagować, zadziałać w przyszłości, żeby lepiej radzić sobie z podobnymi sytuacjami. I w tych kartach pracy, które dla Was przygotowałam, znajdziecie również właśnie miejsce na taką refleksję. Warto to robić, słuchajcie, bo czasami nawet jedno, dwa zdania już potrafią sporo rozjaśnić i pomóc nam się zdystansować i spojrzeć na nasze życie, na to, co się w nim dzieje, właśnie z taką większą obiektywnością i zrozumieć, co działa, a co niekoniecznie. To podsumowanie minionego tygodnia to nie jest tylko taka o, luźna analiza, ale również sposób na poznanie i lepsze zrozumienie samego siebie. Dzięki takim chwilom refleksji będziemy dużo lepiej przygotowani na różne wyzwania, które będą pojawiały się w kolejnych dniach, tygodniach. Stwórz intencje na nadchodzący tydzień.
Kolejnym, moim zdaniem istotnym krokiem, który warto podjąć, planując nadchodzący tydzień, jest ustalenie intencji. I teraz czym ta intencja właściwie jest? Co mam tutaj na myśli? No więc jest to coś więcej niż cel. Taka nasza wewnętrzna motywacja, przewodnik, kierunkowskaz, który pomaga nam zidentyfikować kierunek, w którym chcemy podążać. Ustalenie intencji to proces, który pozwala na głębsze zrozumienie tego, co jest dla nas naprawdę ważne oraz tego, jakie emocje chcemy odczuwać, skupiając się na najbliższym tygodniu. Przykładowo, chcę odczuwać spokój w obliczu nadchodzących wyzwań, czyli ta intencja może przypominać nam o tym, żeby zachowywać spokój w różnych stresujących, niewygodnych, jakichś takich niekoniecznie miłych dla nas sytuacjach, co oczywiście na pewno będzie miało wpływ na przykład na nasze decyzje czy samopoczucie. Inny przykład. Moją intencją na ten tydzień jest skupienie się na aktywności fizycznej i zadbaniu o zdrowie. Albo na przykład w tym tygodniu chcę być bardziej obecna w kontaktach z bliskimi, czyli chcę po prostu podpracować na re- nad relacjami. I tutaj chcę zaznaczyć, że ta intencja to nie jest takie sztywne zadanie do zrealizowania, ale raczej taki po prostu elastyczny kierunek, który ma nam właśnie wskazywać, ok, w tamtą stronę idziemy i możemy go dostosowywać do okoliczności, tak? Każdego dnia warto sobie do tej intencji wracać i zadawać sobie pytanie, czy moje działania są zgodne z moją intencją. Jeżeli widzimy, że no niekoniecznie, że jednak gdzieś tam zboczyliśmy, no to jest to taki sygnał dla nas, że no warto coś pozmieniać, tak? Przeorganizować. Dlaczego? Dlatego, że z jakiegoś powodu akurat taką intencję sobie ustaliliśmy, z jakiegoś powodu chcieliśmy nad tym popracować, no powiedzmy właśnie chociażby nad tymi relacjami z bliskimi, tak? W poprzednich tygodniach mieliśmy dużo pracy, byliśmy zajęci, nie mieliśmy tyle czasu dla bliskich, więc w końcu stwierdziliśmy, ok, to jest ten moment, kiedy w tym tygodniu chcę skupić się więcej, nie wiem, na dzieciach, na partnerce, partnerze, na przyjaciołach, tak, chcę wychodzić, spotykać się, nie wiem, bawić się, spędzać czas, cokolwiek, tak? Chodzi o to, że to jest dla nas coś ważnego i my sobie to już ustaliliśmy na początku tygodnia i wiadomo, że jakby w toku wydarzeń może się coś tam pozmieniać, ale ta intencja pozostaje i jeżeli chcemy być poniekąd wierni sami sobie i y, poprawiać to, co według nas jest do poprawy w naszym życiu, no to właśnie taka intencja nas ukierunkuje. I to mogą być bardzo różne intencje w zależności od potrzeb i one będą się zmieniać. W tym tygodniu na przykład mamy taką intencję, a na przykład za miesiąc ta intencja będzie zupełnie inna, tak? Już będzie skoncentrowana na czymś innym. To tak naprawdę chodzi o to, żeby właśnie zadawać sobie pytanie, co jest dla mnie ważne w tym tygodniu, jaki jest mój priorytet, na czym chcę się skupić Nad czym chcę, chcę popracować. Ważne, żeby być elastycznym i otwartym na nowe doświadczenia, na to, co przynosi nam życie i po prostu reagować na bieżąco. Kolejny krok to ustalenie nadchodzących wydarzeń. Warto sięgnąć po kalendarz lub planer i zapisać wszystkie wydarzenia, które już zaplanowaliście oraz upewnić się, czy o czymś nie zapomnieliście. I tutaj w grę wchodzą różne spotkania, czy to w pracy, czy z bliskimi, urodziny, wizyty u lekarza, zajęcia dodatkowe, zebrania, jakieś deadline'y, wizyty u fryzjera. Wszystko to ma znaczenie. Ten przegląd daje nam taki pełen obraz tego, co nas czeka w nadchodzącym tygodniu. Dzięki temu możemy po prostu lepiej rozłożyć siły na poszczególne dni i nic nas nie zaskoczy, tak? Unikniemy właśnie takich stresujących sytuacji, kiedy nagle po prostu w ostatniej chwili dowiadujemy się o jakimś spotkaniu, o którym zapomnieliśmy, jesteśmy totalnie nieprzygotowani. Albo właśnie zawaliliśmy jakiś termin, bo nie sprawdziliśmy sobie w kalendarzu, że to akurat przypada w tym tygodniu, no i już po ptokach. I w tych kartach pracy, które dla Was przygotowałam, znajdziecie też arkusze, w których możecie właśnie sobie to wszystko zanotować, zapisać. To pomoże zachować kontrolę, no i też taki spokój nad tym całym naszym harmonogramem, co oczywiście pomoże nam na spokojnie przygotować się do nadchodzących wydarzeń, a także zarezerwować sobie chwilę na relaks i regenerację. Warto pamiętać, że dobre zarządzanie czasem to klucz do produktywności. Regularne przeglądanie kalendarza sprawi, że nie tylko będziecie lepiej zorganizowani, ale również zyskacie większą pewność siebie w obliczu nadchodzących wyzwań. Zanotuj listę rzeczy do zrobienia. Kiedy mamy już wypisane wszystkie wydarzenia nadchodzącego tygodnia, to uwaga niespodzianka, kolejnym krokiem jest stworzenie listy rzeczy do zrobienia. To powinna być lista wszystkich rzeczy, które chcecie lub musicie zrobić w danym tygodniu. I na początek warto wypisać wszystko, wszyściusieńko, co przychodzi Wam do głowy. I te ważne, i te mniej ważne rzeczy. I gdy już macie całą listę, wybierzcie trzy najważniejsze priorytety na każdy dzień tygodnia. I dlaczego trzy? Dlatego, że jest to na tyle dużo, żeby czuć, że coś robicie, nie prokras-, nie prokrastynujecie, tylko faktycznie działacie, ale też na tyle mało, żeby raczej nie poczuć się przytłoczonym właśnie za dużą ilością, e, zadań w ciągu dnia. I na tych kartach pracy również znajdziecie arkusz, który możecie sobie to wszystko zapisać. Stwórz plan posiłków. Kolejny krok, który moim zdaniem może naprawdę ułatwić tydzień, zwłaszcza w przypadku rodzin, to jest zaplanowanie posiłku. Jest to naprawdę świetny sposób na oszczędzenie czasu i zredukowanie stresu związanego z codziennym zastanawianiem się, co by tu dzisiaj ugotować. Poza tym, dzięki temu, że będziemy mieć już wszystko zaplanowane, unikniemy sięgania po takie niezdrowe, szybkie jedzenie. I teraz jak to zrobić? Wystarczy, że na kartce albo na przygotowanej przeze mnie karcie rozpiszecie sobie cały plan na poszczególne dni. Co będziecie jeść na śniadanie, na obiad i kolację. I wiem, że ktoś może powiedzieć, ale to tyle planowania. Słuchajcie, Lepiej to zrobić raz, a porządnie i nawet z tego korzystać potem, w przyszłości, tak? Bo przecież możecie mieć kilka nawet takich planów, żeby to bardziej urozmaicić i sobie je podmieniać, tak? Nie, nikt nie mówi, że musicie co tydzień wymyślać coś nowego. Chodzi o to, żeby po prostu sobie to jak najbardziej ułatwić. Czyli zapisujecie sobie pomysły właśnie na różne śniadania, na obiady, na kolacje, jakieś tam ewentualnie dodatkowe przekąski. No i przy okazji spisujecie też listę zakupów, więc macie dwa w jednym, tak? Nie musicie później właśnie przy okazji zakupów znowu myśleć, tylko faktycznie macie już tą listę zrobioną na podstawie jadłospisu, który przygotowa- przygotujecie na najbliższy tydzień. Wiadomo, wiadomo, to też zależy od tego, kiedy robicie zakupy, więc ja tutaj polecam, żeby zrobić to przed zakupami, tak? Jeżeli na przykład zakupy robicie w piątek na kolejny tydzień, no to warto sobie właśnie przed tymi zakupami, już nawet czwartek, zrobić plan. Więc to też warto by było uwzględnić w harmonogramie, czyli na przykład jeżeli harmonogram robicie w niedzielę, tak? I wiecie, że zakupy robicie w piątek, no to planujecie sobie w tym harmonogramie zadanie do zrobienia na czwartek, spisanie jadłospisu na następny tydzień. No mam nadzieję, że to jest w miarę jasne. Ale no tak to powinno działać, jeżeli faktycznie chcemy, żeby ten nasz tydzień był bardziej zorganizowany, żeby to miało sens. Moim zdaniem to jest naprawdę bardzo dobry pomysł, zwłaszcza właśnie jeżeli chodzi o rodziny, bo no to już odpada nam pewne takie, yy, pewne zadanie, które jest takie trochę męczące. Wiadomo, że to trzeba ugotować, trzeba zrobić, ale to zaplanowanie już sporo zmieni. Już nam właśnie odpadnie to myślenie i zastanawianie się, co dzisiaj jemy. Określ zadania domowe. Kolejny krok to również zadbanie, zaplanowanie z wyprzedzeniem zadań domowych i różnych obowiązków, które mamy. Nawet jeżeli nie lubicie sprzątać, to warto pamiętać, że to, jak wygląda nasze otoczenie, również wpływa na naszą produktywność, na nasze samopoczucie. W czystym, uporządkowanym domu lepiej się skupiamy, mniej stresujemy, a co, co będzie się również przekładało na lepszą organizację. Dlatego ja polecam, żeby właśnie również obowiązki domowe sobie rozplanować na poszczególne dni tygodnia. Tak może wyglądać przykładowy plan, więc nie będę Wam tego czytać, tylko Wam po prostu wyświetlę. Możecie sobie zatrzymać, przeczytać, zeskrinować, jak wolicie. Oczywiście tutaj można sobie to dostosować do siebie, do swoich potrzeb. Wy będziecie wiedzieć najlepiej, kiedy co powinniście zrobić, ale tak jak mówię, warto sobie to wcześniej zaplanować. Taki system pomaga rozłożyć obowiązki na różne dni, dzięki czemu sprzątanie staje się mniej przytłaczające.
W ten sposób unikniemy sytuacji, w której musimy poświęcić cały weekend na uporządkowanie domu, co często bywa po prostu męczące i demotywujące. Regular- regularność w sprzątaniu sprawia, że zadania wydają się mniejsze, a przestrzeń pozostaje czysta na co dzień. Ogarnij rzeczy do szkoły lub pracy. Kolejny krok to przygotowanie potrzebnych rzeczy, materiałów do szkoły, do nauki lub do pracy. Każdy z nas miał na pewno taką sytuację, gdzie rano w pośpiechu szukał kluczy, ładowarki, tej koszuli, którą chcemy ubrać dzisiaj, albo na przykład jakichś ważnych dokumentów. A wystarczy tak naprawdę poświęcić kilka minut w niedzielę na to, żeby sobie wszystko zaplanować. Kiedy mamy już określone, jakie wydarzenia czekają nas w tym tygodniu, tak? Co mamy zrobić, to zanotujmy również tam rzeczy, właśnie takie jak przygotowanie do pracy. Można sobie zrobić na przykład taką checklistę tych rzeczy, które zawsze potrzebujemy mieć ze sobą, kiedy wychodzimy. Wtedy możemy szybko przelecieć wieczorem dnia poprzedniego i sprawdzić, czy wszystko jest na swoim miejscu, czy nie będziemy tego szukać, tak? Można sobie rozplanować garderobę na cały tydzień, tak? Czyli na poszczególne dni wypisujemy sobie, albo na przykład możemy używać do tego różnych aplikacji. W opisie pod filmem, no, oznaczę Wam takie, które ja kojarzę, gdzie właśnie można na przykład robić zdjęcia ubrań i potem sobie je fajnie łączyć w różne outfity. Można sobie też po prostu rozpisać, tak? Nie wiem, poniedziałek, zielona koszula, kremowe cygaretki i jakieś tam buty, tak? Obojętne, wymyślam sobie teraz, ale tak mniej więcej to może wyglądać, żebyście po prostu każdego dnia, czy wie-, poprzedniego wieczora, bo ogólnie polecam sobie przygotowywać ubrania już poprzedniego wieczora, żeby rano nie szukać, tylko mieć wszystko gotowe, już wyprasowane, przygotowane do ubrania. Wtedy też sobie zaoszczędzicie trochę czasu rano. Natomiast właśnie codziennie warto sobie sprawdzać, czy to, co akurat mamy ochotę ubrać, jest gotowe. Można sobie to wszystko fajnie w weekend rozplanować i później właśnie w tygodniu korzystać z tego bez stresu. W weekend zazwyczaj mamy więcej czasu, na przykład w niedzielę zwłaszcza, więc to myślę, że jest fajny taki dzień, fajny, fajny moment na to, żeby usiąść i poświęcić właśnie trochę czasu na zaplanowanie sobie tego wszystkiego. Jeżeli macie dzieci, to z opowieści, bo ja swoich własnych nie mam, ale z opowieści wiem, że nieraz jest tak, że po prostu nagle budzicie się rano, a dziecko mówi: mamo, ale ja potrzebuję bibułę, albo mamo, ja potrzebuję ubranie w kropki, czy coś tam, nie? I nagle jest po prostu bieganie, szukanie, stresowanie się przed pracą, tak, że nie zdążymy, nie wyrobimy się. W momencie, kiedy my sobie już wcześniej zaplanujemy, wtedy będziemy mieć po prostu czas na to, żeby to wszystko na spokojnie sobie ogarnąć, a lepiej to zrobić, wiecie, wcześniej niż w ostatniej chwili. Takie rozplanowanie, przygotowanie wszystkiego na pewno ułatwi poranne wyjście, no i przynajmniej nie będziemy zaczynać dnia pełni stresu i jakichś nerwów. Zaplanuj czas z rodziną. Coś, na co bardzo często nie ma czasu w ciągu tygodnia, A myślę, że warto również o to zadbać z wyprzedzeniem, to jest właśnie zaplanowanie wspólnego czasu z rodziną, z bliskimi, z przyjaciółmi, kogo tam macie. Bo w codziennym pośpiechu łatwo jest zapomnieć o to, że tak naprawdę cały czas trzeba dbać o te relacje i spędzać wspólnie czas. Dlatego myślę, że warto też poświęcić trochę czasu na to, żeby zaplanować, czy to wspólne posiłki, czy jakiś spacer, czy wieczór gier. Można zaplanować na przykład jakieś większe wydarzenia, jak weekendowy wyjazd, albo na przykład wspólne gotowanie jakichś nowych potraw, albo pieczenie słodkości. Tego rodzaju aktywności, wiadomo, budują więzi. No i nawet jeżeli w ciągu tygodnia nie ma aż tak dużo okazji, to warto sobie po prostu je stworzyć. Tak? No nikt za nas tego nie zrobi. Musimy sami wygospodarować czas na to, żeby móc go spędzić z naszymi bliskimi. Dlatego właśnie myślę, że ustalenie takiego planu już w weekend na najbliższy tydzień ułatwi nam właśnie wplatanie takich momentów dla rodziny między te nasze pozostałe zadania. Planując sobie tydzień widzimy, że no nie, ten będzie szalony, będzie dużo rzeczy do zrobienia, dużo do ogarnięcia, będzie chaos, na pewno no tego czasu razem będzie mało, bo po prostu wszyscy na koniec dnia będziemy zmęczeni i będziemy tylko marzyć o tym, żeby odpocząć, pójść spać. To można sobie na przykład z wyprzedzeniem właśnie rozplanować, że okej, no to w tygodniu będzie tego czasu mało, to zróbmy coś razem fajnego w weekend, tak? Wtedy już wiemy, okej, ta sobota na przykład, czy ta niedziela jest e, zarezerwowana dla rodziny i tego nie ruszamy, cokolwiek by się nie działo, tak? Można sobie też na przykład zapisać różne pomysły na wspólne aktywności, tak? Porozmawiać z dziećmi, z ogólnie członkami rodziny i po prostu zapytać, na co mieliby ochotę i później z tej bazy pomysłów po prostu korzystać. Zorganizuj czas dla siebie. I ostatni krok, ale wcale nie najmniej ważny, to zaplanowanie czasu dla siebie, czyli takiego czasu self-care. W napiętym grafiku wielu osób brakuje zupełnie czasu na to, żeby się zatrzymać i pobyć sam ze sobą, tak? Odpocząć, zrelaksować się w taki sposób, jaki lubimy, jaki sprawia nam przyjemność, no bo jeżeli już mamy trochę tego czasu, to wolimy go poświęcić właśnie rodzinie. No, nie powiem, że to jest błąd, bo spędzanie czasu z rodziną również w jakiś sposób ładuje nam baterię, natomiast taki czas sam ze sobą również jest bardzo, bardzo ważny dla naszego rozwoju i takiego po prostu dobrego samopoczucia i regeneracji. Dlatego warto już z wyprzedzeniem zaplanować sobie chociaż trzydzieści minut dziennie. I słuchajcie, tutaj no, czasami będzie trzeba pokombinować, na przykład wcześniej wstać. Wiem, że tak wiele na przykład rodziców robi, że wstają sobie trochę wcześniej, żeby tak na spokojnie, jeszcze jak cały, cały dom śpi, ogarnąć sobie coś tam takiego swojego. Czyli nawet te, te pół godziny to już jest taki sygnał dla nas samych, słuchajcie, że my też jesteśmy ważni, że ten nasz czas I nasze dobre samopoczucie, spędzenie chwili po swojemu również jest ważne. Możemy poczytać, możemy wtedy pouprawiać nasze hobby, możemy być może wpleść jakąś aktywność fizyczną, żeby połączyć powiedzmy przyjemne z pożytecznym, żeby się poruszać właśnie. To też na pewno wpłynie pozytywnie na nasze samopoczucie, na nasze zdrowie, na naszą produktywność. Warto zadbać o komfortowe warunki do spania, tak? Żeby ta nasza sypialnia sprzyjała temu, żebyśmy się wysypiali, a nie właśnie wręcz przeciwnie odbierała nam tą energię. Tak naprawdę to to wszystko się ze sobą łączy. Jedno wynika z drugiego. Jeżeli zaniedbamy siebie, to zaniedbamy też całą resztę. Zorganizowanie tego czasu dla siebie pomoże nam się wyciszyć, zbliżyć do siebie i poczuć, że też jesteśmy ważni. No nie, że w tym całym po prostu chaosie dnia codziennego również jest moment dla nas. Więc jeżeli nawet nie jesteśmy w stanie zaplanować sobie na każdy dzień, chociaż tych trzydziestu minut czy piętnastu minut, to warto właśnie wybrać taki luźniejszy dzień i wtedy sobie zaplanować, że okej, wtedy poświęcam sobie, nie wiem, pół godziny, godzinę, czy ile tam będziemy w stanie. Ale gwarantuję Wam, że będzie dużo łatwiej znaleźć tą chwilę, jeżeli wcześniej usiądziemy i sprawdzimy sobie nasz kalendarz i to, kiedy faktycznie to możemy ogarnąć. Okej, to by było na tyle. Jeszcze raz zachęcam Was do pobrania arkuszy, do korzystania z nich, możecie sobie je wydrukować i po prostu nawet co miesiąc czy co tydzień e, uzupełniać, bo no to jakby możecie sobie to drukować ile tam e, będziecie potrzebowali, jak często. E, no i ja starałam się, żeby one były takie w miarę uniwersalne, e, żeby właśnie e, móc z nich korzystać wielokrotnie. E, dajcie znać, jakie są być może Wasze sposoby na zaplanowanie tygodnia, żeby był produktywny, ale też przy okazji spokojny i mało stresujący. Wiadomo, czasami się nie da, no ale zawsze można próbować, prawda? To są oczywiście takie moje luźne propozycje. Wy możecie to zupełnie sobie inaczej rozplanować, możecie też jakby inne rzeczy wziąć pod uwagę. Ja przygotowałam arkusz, w którym macie akurat wypisane te, które Wam tutaj podałam, plus ekstra jeszcze rozszerzone poszczególne różne inne punkty. Myślę, że jest to całkiem przydatne. Jest tam dziesięć stron, także korzystajcie. Jeżeli film się Wam podobał, to oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, do lajkowania. Tymczasem dziękuję za oglądanie. No i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!